Hej, cześć i czołem. Witam Was w kolejnym materiale z Last War. Jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, no to skupimy się na podsumowaniu tego, co powinniście wydać w ostatnim dniu sezonu drugiego, czyli czego nie powinniście posiadać w swoim ekwipunku i co powinniście wykorzystać, aby nie stracić zasobów. Zapraszam do materiału. Pierwszym i zasadniczo najważniejszym aspektem to jest wykorzystanie zasobów dotyczących naszego pieska. Nakarmieniem go wszystkim, co macie, tak aby nie zostało wam ani skrzynek, ani zasobów, no chyba że nie jesteście w stanie zrobić pełnego jedzenia, no to wtedy jak najbardziej zostanie wam ten materiał, ale jeżeli chodzi o to, żebyście mieli na przykład nawet na potrawę, która nie smakuje psu, to albo się wymieniacie z sojusznikiem, aby te kryteria spełnić, albo po prostu dajecie mu niesmaczną potrawę i dostajecie przynajmniej te surowce, które jak zawsze są przydatne. Kolejnym elementem, o którym trzeba pamiętać, to odebraniu wszystkich pozostałości nagród z Battle Pass'a. Rzecz jasna, z reguły się je odbiera na bieżąco, ale w przypadku jeżeli komuś się zapomniało, bądź nie pamiętał, albo po prostu zbiera nagrody nie za pomocą Claim All, a za pomocą pojedynczego zbierania, no to jak najbardziej należy sobie zajrzeć do tej zakładki i odebrać wszystko, co brakuje. Ostatni dzień naszego sezonu drugiego to jest starcie międzyserwerowe. Także musicie pamiętać o tym, że jeżeli braliście udział w tym starciu serwerowym, co bardzo wam polecam zrobić, żeby dostać jak najwięcej nagród i jak najlepsze te nagrody, ponieważ z tego mamy bardzo duży zestaw na nagród i bardzo wysoko cenionych nagród zasadniczo. Więc jeżeli braliście w nim udział, to pamiętajcie, aby odebrać sobie te skrzynki, ponieważ jeżeli ich nie odbierzecie, najprawdopodobniej zostaną wam odebrane i przepadną wraz z zamknięciem się sezonu. Ważne jest też to, jeżeli nie zrobiliście tego już wcześniej, w tygodniu trzecim, czwartym bądź piątym, albo i nawet wcześniej, później jeszcze, to ulepszenie Violet na poziom legendarny. Jeżeli tego nie zrobicie przed samym końcem tego sezonu, no to już nie będziecie mieli na to więcej szansy. Więc tym samym przepadnie wam możliwość zdobycia złotego bohatera, czyli zasadniczo lepszej wersji Violet, i tym samym będziecie stratni i będziecie do tyłu. Najprawdopodobniej nie przewidywany jest żaden event, który by oferował ponowne ulepszenie tej postaci, a przynajmniej żadnego takiego eventu nie było do tej pory.
No i ostatni aspekt, jeżeli chodzi o nasze ostatnie tchnienie w sezonie drugim, to jest po prostu wype-, wykorzystanie wszelkich surowców do maksimum, czyli wybudowanie wszystkiego, co możecie na najwyższy poziom, tak abyście nie mieli żadnych surowców, żeby nic się nie zmarnowało, ponieważ wraz z końcem sezonu te surowce zostaną najprawdopodobniej przekonwertowane na expa do postaci, a tym samym e, zasadniczo stracicie dużą część expa, ponieważ ze względu na to, że budynki dają znacznie więcej do poziomu profesji, e, naszego bohatera, tak tym samym, jeżeli wydacie te surowce na rozbudowę tych budynków, tym samym zdobędziecie znacznie wyższy poziom niż jeżeli je pozwolicie zostawić sobie i przekonwertować je na punkty expa. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ostatnie ważne wymiany, ostatnie wykorzystanie wszelkich surowców w tym sezonie. Jeszcze możliwością, jaką możecie zrobić, to jest wykorzystanie waszych biletów do rekrutacji, jednakże te bilety możecie wykorzystać jeszcze tydzień po zakończeniu się sezonu. Więc jeżeli macie chęć, no to jak najbardziej możecie wykorzystać te surowce. Macie tutaj gwarantowane yy, i ogólnie legendarne postacie, jakie dostaniecie. A jeżeli chodzi o yy, dropowanie z tej drugiej zakładki, no to tutaj głównie się losuje tylko i wyłącznie nasze Weapon Choice Chesty. No i tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o sezon drugi, najistotniejsze ostatnie zmiany, jakie musicie wdrożyć w swoim mieście. No i ja wam dziękuję. Jeszcze jedynym aspektem, który napomnę, zanim ten materiał się skończy, to otóż, że wraz z postępowaniem sezonu możecie rozwijać swoją bazę w dalszym stopniu. I wraz z końcem sezonu odblokuje wam się arena, prawdopodobnie sto sześćdziesiąta siódma, w której zaczynamy zabawę z Oil. Także będzie się działo, będzie nowe atrakcje i będziemy mieli ciekawe rzeczy do poznawania. Także trzymajcie się ciepło, ja was żegnam, na razie i hejka.